Siema Wojciech, siemanko. Dzisiaj sobie otworzymy paki. Później zagramy dwa mecze utchampions, żeby to rozłożyć na 4 dni. A na końcu otworzymy pika z ikoną. To wiadomo, muszę wszystko poustawić. I tak to trwa 4 minuty max. U Agaty trzeba 15 minut czekać. Nie wiem, co ona robi przez 15 minut. Żeby tak, chyba się maluje. <laughs> Chyba się maluje. <laughs> Siema Diuna, siemanko, dziękuję. Co tam? Fajna, ciepło, pogoda fajna. Z pieskiem długo byłem, teraz idzie z panią. Fajnie, że się ciepło zrobiło. A co u ciebie?
Jak ci idzie w jej? No, naprawili. Witam, Ani. Naprawili. I prawdopodobnie dostanę rekompensatę. A jest nowy event? O, lol. Rorfo dali. Jestem. Już daję kamerkę, spokojnie. A co, nie słychać mnie? Ustawiałem miniaturkę i wszystko. Jestem. Siemanko. Co tu dali? Oglądałem chwilę gameplay. Fajny, fajny. Ta postać główna wygląda jak z Star Warsów. O, karta piłkarska. Powtarzalne. 3 razy 85 plus do wyboru. Dobra, chyba już tu nic więcej nowego nie ma. Ten był. Brand nie wiem, czy była. 8-3, 8-4. No, naprawili, naprawili. Dostaniemy prawdopodobnie rekompensatę. Tak, już mogę wszystko otwierać.
Ej, tylko chyba tej paczki nie dostałem. A nie dostałem na poprzednim live'ie. Co to jest? 5,80. Predator ogląda Rombard. Rombard. Bo 19 odcinek nowy. Najpierw piki mamy. Albo wiecie co, ja otworzę tą ikonę już teraz. Bo mogę trafić fajną kartę i ten. I mogę nią grać utchampion. O, już jest inform. A coś eventowego mi dajcie. No ładnie, 8 czwórka, 8 trójka, 8 piątka inform. Jeszcze eventówkę mi dajcie tu. Narobiłem tego tyle. O, jest oblak. Fajnie. No, a eventówki nie ma. Znaczy pików zrobiłem 5, ale zrobiłem wciul tych paczek. Tych. Pomijamy, bo nie ma. Chyba nie było, nie? Nagasato. Nie ma walkoutu. A mogę go wystawić? Nie mogę. O, to może być 8 czwórka albo 8 dwójka. 8 trójka, okej. Znowu nie ma walkoutu.
O, jest walkout. N. Niemcy. To jest pani Schurer albo Pop. Schurer chyba, tak. Spoczko. Nie ma walkoutu. Hernandez? Hernandez. Suncia, pani z tobą pójdzie na pacerek, wiesz? Aha. Co jest? Dobra. Tą ikonę chcę tą. Gdzie ona jest? Tą ikonę chcę.